Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora nadrobić zaległości z Ninjago. Dzisiaj pokażę Wam Ogara Łowców Smoków. 198 elementów za 95 zł katalogowo. W al.to naturalnie cena jest niższa, a jak wygląda zestaw? No, na pierwszy rzut oka on nie wygląda jakoś ultra atrakcyjnie, ale w środku znajdziemy trzy minifigurki i tytułowego Ogara. No, jak to w przypadku ogarów, jest to po prostu wielki psiur. No i jeśli lubicie złote elementy, to tutaj na pewno ten zestaw może Wam wpaść w oko. Ja nie ukrywam, że ten zestaw jakoś tak troszeczkę omijałem. Może nie szerokim łukiem, ale po prostu czekałem na moment, kiedy będzie, wiecie, czas, kiedy warto sięgnąć po uzupełnienie kolekcji. A że czekam już na nowości, to wtedy jest to idealny moment, żeby pokazać takie niedobitki. Ten zestaw sobie tutaj kilka miesięcy przeleżał, dzisiaj nadeszła jego kolej, więc wyczekujcie Ogara, on za chwilę zamelduje się przed waszymi oczami. Figurki może raczej takie gazetkowe, ale z drugiej strony, jeśli dorwiecie w dobrej cenie taki zestaw, no to macie trzy minifigurki i naprawdę przyzwoitych rozmiarów konstrukcję, która wcale nie musi być, wiecie, taka bardzo ninjagowa, no bo jakby nie patrzeć, może to być jakiś taki potwór, który będzie idealny jako nawiązanie do jakichś takich północnych legend. Wiecie, o co chodzi. A z drugiej strony wygląda to w ten sposób. Mamy tutaj nieco inne ujęcie na Ogara i muszę przyznać, że w takiej pozycji bojowej, kiedy on wyskakuje do ataku, no wygląda to całkiem spoko. Poza tym mamy złote katany, mamy też bardzo fajną broń. Ja w ogóle uwielbiam ten element, a tutaj, jak możecie zobaczyć, jest przedłużony. Dobra, wyciągnijmy w takim razie to, co w pudełku. Zerknijmy na zawartość. Widzę, że arkusz naklejek jest niewielki. No i co bardzo mnie cieszy, oczy Ogara nie są naklejkami. Mamy tutaj tylko dwie naklejki na arkuszu i żadna z nich nie stanowi oczu. Świetna sprawa, bo tego najbardziej się bałem. Już w wielu tego typu konstrukcjach zwierzętych pojawiały się niestety takie kwiatki, powiedziałem zwierzętych, zwierzęcych naturalnie. Tak wygląda instrukcja, no tutaj już szału nie ma, jest ten wstrętny render z tym paskiem na tle. A jeśli chodzi o worki, te zostały podzielone na trzy numerki. No to co? Raz, dwa, trzy, a ja zaraz do Was wracam. Wiecie, są czasem w Ninjago takie zestawy, które zostawia się na sam koniec, które stają się takim prezentem, bo ktoś chce zestaw z Ninjago, ale wiecie, że pewnie ma wszystkie smoki, że pewnie ma jakieś pojazdy, no i potem właśnie zostaje taki ogar. Ogar okazał się być całkiem sensownym zestawem, o ile nie macie zbyt dużych oczekiwań. Mówię naprawdę całkiem serio, bo to jest po prostu taki przerośnięty wilk, I myślę, że teraz możecie już wyłączyć recenzję, jeśli spodziewacie się fajerwerków. Ich nie będzie. To jest poprawna konstrukcja i zaraz wam ją pokażę. Dużo złotego, dużo czarnego, trochę szarego i nadrukowane oczy. Tak w skrócie można opisać tego ogara. Tak prezentuje się głowa. No i zobaczcie, ma ruchomą żuchwę. To jest jedna z funkcji zabawowych. <laughs> Myślę, że tak to można opisać. Oczywiście mamy tu całą masę punktów artykulacji, bo możemy ustawiać go w różnych pozycjach i to akurat jest spoko. Gdyby mu dorzucić skrzydła, to wyglądałby niczym jeden z mniejszych smoków z Ninjago. Tu mamy siedzisko i to siedzisko, tak szczerze mówiąc, niczym się nie odróżnia, nie ma tutaj żadnych uchwytów, zaczepów, uprzęży, nic takiego. No mamy niby tutaj takie złote wykończenie, ale zakładam, że to są po prostu fragmenty tego ogara, z tego względu, że i łapy są wykończone na złoto. I tutaj jest taki dziwny element, no bo nie możemy tego zgiąć, to wszystko trzyma się na sztywno, a w tym miejscu pies wygląda tak, jakby nie jadł z 2 tygodnie. Naprawdę widać wszystkie żebra, gdyby je miał, chyba że to potraktujemy jako żebra, no bo to jest po prostu zamontowane na akslu i takim jednym z łatwym <laughs> ruchem możemy tego ogara poskromić. Co mi się nie podoba, to na pewno to, że mamy tutaj te elementy, które doskonale pewnie znacie z mechów, czyli znowu staw łokciowy nie jest zginany. Tutaj jeśli chodzi o odwzorowanie zgięć u psa, mniej więcej, no powiedzmy, że tak się to zgina, ale akurat to mi przeszkadza, bo niby to ułatwia pozowalność z tego względu, że gdybyśmy tutaj też mieli te zawiasy kulkowe, to po naciśnięciu on by się po prostu masakrycznie rozjeżdżał, a tak to po prostu czeka na ciasteczko. Jak mój pies. No dobra, ale już wiecie mniej więcej, o co mi chodzi. Mamy jeszcze z tyłu ogon, możemy sobie nim naturalnie pomerdać, jak to u psów w zwyczaju bywa, o ile ogony posiadają. No i są naklejki. Naklejkę mamy tutaj, naklejkę mamy również na sztandarze. Ten prezentuje się w następujący sposób. I to właściwie tyle. Wydaje mi się, że zobaczyliście najważniejsze części tej konstrukcji. Możemy w takim razie przejść do figurek, a ogar niech waruje. Figurki na plus, bo są trzy. W tak małym zestawie to myślę, że bardzo istotna sprawa, bo w ostatnim czasie w wielu seriach figurek jest niewiele, a najmniej to ostatnio chyba jest we Friendsach, nie wiem, co tam się dzieje. Zacznę może od pana generała. Pan generał prezentuje się następująco. Ma ten miecz wpięty w bara i dzięki temu dostajemy taką jakby halabardę. Naprawdę ten element jest fantastyczny. Tak dobrych broni w Ninjago nie było chyba od tej serii z wyspiarzami, gdzie mieliśmy te kościane elementy. No i tutaj też naprawdę dostajemy bardzo ciekawe nadruki. Tors i nóżki ładnie zadrukowane, świetnie prezentuje się hełm. Mamy też bogato zdobione naramienniki, a głowa tej figurki może wam się kojarzyć z wojownikami Chitauri z Marvela.
W przypadku dwóch pozostałych figurek, no to cóż, mamy tutaj Lloyda, któremu ja pozwoliłem sobie obrócić główkę i tutaj ma taką nieco bardziej finezyjną. Ta jest bardzo klasyczna, naturalnie na wyposażeniu znajdziemy też dwie katany. No a skoro zobaczyliście już Lloyda, no to pora w takim razie na drugą figurkę wojownika ninja, którą jest Jay. No i Jay wygląda dość podobnie, no oni praktycznie różnią się kolorami, jakimiś drobnymi detalami. Nie jestem fanem tych dwuczęściowych bandanek, no ale okej, niech im będzie. Z drugiej strony też mamy taką buźkę podobną do tej, którą ustawiłem Lloydowi na buźkę numer 1. Zdecydowanie pan generał wygrywa, a wy piszcie, która figurka podoba wam się najbardziej. Gdybym miał ten zestaw podpiąć pod jakąś kategorię, to kategorię nazwałbym z braku laku. No bo jak mówiłem wcześniej, jeśli macie komuś kupić choćby na prezent zestaw z Ninjago, to zakładacie, że pewnie ma pojazdy i pewnie ma smoki, bo to są takie najważniejsze elementy tej serii. No to bach, padło na psa. Ale jeśli chcecie mieć psa, to po prostu kupcie sobie psa albo weźcie psa ze schroniska. I myślę, że da wam więcej frajdy niż ten pies, bo to jest po prostu taka naprawdę bardzo poprawna konstrukcja. To jest jeden z tych zestawów, który pewnie najdłużej będzie zalegał na półkach, kiedy akurat ta część Ninjago już zniknie z takiej regularnej sprzedaży, bo nie ma tutaj nic zachwycającego. Okej, mamy trochę przydatnych elementów, ale właśnie przydatnych, a nie porywających. Chyba najciekawszym elementem jest po prostu ten, gdzie mamy zadrukowane oczy, bo jeśli chcielibyście sobie zrobić, wiecie, takiego wilka z nordyckich powieści, to wtedy to będzie dobry start. Figurki na plus, bo są trzy, a tak poza tym mech, tak trochę powiedziałbym, wieje nudą, wieje taką poprawnością i to właściwie tyle. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!